Siema, na wstępie chciałem powiedzieć, że dzięki za te komentarze pod poprzednim odcinkiem z G T A i tak dalej, i tak dalej. I nie wiem, czy mam <laughs> robić tę misję, czy po prostu przykłady dajecie, bo jakbym pewnie zrobił tę misję, to by mi psycha siadła totalnie. Generalnie dostałem prezent od Rockstara, to już chyba widać, mikołajowy. Generalnie wczoraj to nagrywałem ten wstęp, ale wczoraj naprawdę nie miałem za bardzo sił na nagrywki, nie chciało mi się nagrywać nic za bardzo. I po prostu było jak było, co nie, że to funny moment weszło. W sumie zajęło mi trochę czasu, ale później po prostu wolałem sobie pograć coś niż nagrać. Dzisiaj mam nadzieję, że dwa odcinki wejdą, że z Asasyna wejdzie i ten. Teraz właśnie z G T A. Generalnie z G T A mam jeszcze jeden pomysł, no chyba żebyście chcieli, żebym jakąś trudną misję sobie zagrał, choć nawet nie wiem, jak się tutaj misję odpala. Ech, no i co wam powiem, no po prostu gramy sobie. Jeżeli byście mieli pytania co do tych pięciuset tysięcy, hajsu, pieniędzy i tak dalej, no to dostałem to za to, że za to, że, za to, że no po prostu zagrałem sobie w G T A tydzień przed Mikołajkami chyba to było, coś takiego. I właśnie za to, że odpaliłeś po prostu grę, no to dostałeś hajs. A czemu ja wczytuję na online tak długo? Chuj wie. Generalnie widziałem, że przed chwilą są jakieś przeceny na jakieś tempesty i w ogóle i to auto w sumie mnie dosyć ciekawi, bo wygląda dosyć fajnie, jak oglądałem odcinki, więc no. Ogólnie druga moja próba, przed chwilą miałem rage'ującą misję. Nie polecam tej Mazdy, nie wiem, już pluję na ten samochód, jest to Animowóz, ale nie wiem, co by się działo, żebym musiał w to siąść i jechać normalnie tak o, nie, po ulicy, zamiast się bawić tym, nie? Więc sram na to auto totalnie. Ten Pfister jak fajnie wygląda w sumie. Aż mnie ciekawi. Dobra, ciekawi mnie też, czemu mnie tak kurwa długo wczytuje. Okej, jesteśmy trochę, to było susowe zachowanie, że mnie tak długo wczytywało. Kolejną zachowanie do dupy to będzie pewnie to, że dostałem bana, kurde, na to, że mogę sprzedać sobie pojazd. No właśnie, jeszcze siedem minut, więc kurde, nie wiem, o co chodzi. Weź stąd wyjść, człowieku. Nie wiem, poprzedni odcinek wywalam do kosza, obstawiam przez to, że no po prostu dostałem misję taką, że muszę jechać na czas do jakiegoś punktu i by było wszystko spoko, gdyby nie to, że jadę zasraną Mazdą, która kuźwa kołami kręci chujowo i driftuje wszędzie na prawo i lewo i nie da się jeździć normalnie, nie? Oraz jej maksymalna prędkość jest taka, że słaba, że no nie chcę tego auta dzisiaj używać i po prostu... A, dobra.
Uznałem, że tego nie było. Kurde, klikam też guzik, żeby mi, kurde, Rockstar fajnie pokazał, ile jest graczy na sesji, ale nie, bo po co mi pokazać, ile jest graczy na sesji? dwudziestu dziewięciu, no to nie jest to za ciekawa liczba, żeby tutaj coś sprzedawać w ogóle, bo przed chwilą byłem na sesji, gdzie było totalnie o wiele mniej graczy i chyba jest skłonny do tego, żeby zmienić sesję, bo nie mam psychy na tych ludzi, więc po prostu odszukam sobie nową. By the way, kolejne ładowanie dziesięć godzin. Okej, poszedłem sobie po picie, wróciłem, napiłem się i już mi odpaliło, więc w sumie spoko. Lecz, lecz respa mam ciągle tutaj. I w sumie dalej nie mogę tutaj nic robić, ale dobra, jest o wiele mniej graczy, bo jest dwunastu, więc uznajmy, że tak coś mi bardziej odpowiada. Ponieważ jeden, <clears throat> są tylko cztery kluby, jeden z nich ma piętnasty level, więc <clears throat> powinno być spoko. Generalnie są wojny handlowe też, nawet o broń, więc oni może się tam będą bawić, a ja będę się bawił tutaj, zbierając sobie samochód. Przed chwilą miałem akcję właśnie zbierając samochód, lecz jak mówię, no musiałem wygrać wyścig, tam na czas jechać i no, musiałem wziąć auto. W ogóle nie wiem, to była masakra, nie? Totalna. Ja to może na fany moment jakiś wstawię. No ten, co chce zmienić pas, jak jadę, nie? No, super. Też nie patrzy w lusterka. No i akcja była taka, że po prostu, że po prostu, kurde, oj. Musiałem jechać jakimś gównem z ulicy, nie? A to nie było też takie coś, że, nie wiem, wziąłem sobie gówno z ulicy. Kurde, jak mi podrzucił dziwnie. I tyle, nie? Widziałem normalnie fajne furki, jakieś, kurde, Corvette, jakieś inne samochody, spoko, jakiś Comet leciał. Podbiegam do nich i ciul, nie? Czerwone światło się zmienia na zielono od razu i oni sobie jadą. Nawet bym nie mógł strzelić w głowę nikogo, bo jedyne moje bronie to jest A W P i rewolwer w sumie, nie? Więc z amunicją też średnio i nie wiem, chciałbym w sumie sobie jakąś
Listen, I'm a doctor. Last night when you were all asleep, I replaced your memories artificially.
amunicję ogarnąć w sumie do jakiejś misji, ale nie wiem, jestem leniem śmierdzącym i przed odcinkiem nic nie robię.
Try and remember something. It didn't happen. Your recollection is entirely synthetic.
Okej, fajnie, że mi policja goni, nie mam pojęcia za co.
Mine too. I'm not a doctor. I just think I am.
Może w końcu, nie wiem, za czerwone światło, co?
Fly low. You've got to help me, man.
Kurwa. Po... Weźcie, kurwa. Nie mogę wejść do biura, gdy policja ma mnie na widoku. Ale czemu ona mnie ma na widoku? To jest też sus, kurwa. Podejrzane w chuj. Co ja niby zrobię? Motor ukradłem godzinę temu? Mnie teraz policja goni? Nie wiem. Kurde. Może ktoś chce wezwał policję na mnie, co? Z tych graczy. Nawet nie wiem, czy się da tak. Jakby się tak dało, no to super.
Hejterze, kurde. Dobra, nie wiem, przed moim biurem ten debil będzie stał ciągle. Jak ja nienawidzę policji w tej grze, nie? W poprzednim odcinku, w sensie przy poprzednim odcinku, przed odcinkiem, chyba wczoraj albo przedwczoraj to było grane, ogarnąłem sobie jedno wysokie auto, w sensie, że wiecie, jakość wysoka i jeszcze chciałem prawie drugie, co nie? Zrobić. No jak, kurwa, wy mnie widzicie ciągle? No nie, wpierdolę to. Nie da się uciec od policji w tej grze zasranej. To jest kurwa jedna gwiazdka, dwie, dobra już. Wyjebane w to. Wypierdalać.
Hey, what's going on?
Nie gram w tą grę na takich warunkach.
I take it this isn't purely a social call.
Ja nie dam w to grać.
Of course not.
Nie wiem, czy z dupy mnie bo gonią policjanci, psycha mi siada już po, po tym, że chciałem przed chwilą nagrać.
You're in trouble and you need my help. No problem.
Jeszcze się wysłowić nie mogę. Dobra, co do mojego wysłowienia, mogę to wejść? To to, że no po prostu se jadę z drugim już samochodem wysokim, chciałem sobie go oddać do garażu, policja mnie goni dziesięć minut, nie da się od nich uciec, kurwa. Nie wiem, jadę tu, skręcam w tą uliczkę, w tą, potem tam po górach, tam, tam. No się nie da, jedyne rozwiązanie, żeby uciec od policji, to jest chyba w kanały się wjebać, nie? Znaczy teraz takie coś będę robił, bo się nie da, albo do Lestera zadzwonię, ale nie wiem, czy to będzie w ogóle działać, już nie pamiętam, nie grałem w tę grę długo. No i co, potem prawie, że uciekam i jakiś chłop mnie z bazuki wali. Takie wysoka Reaper, okej, Reaper, spoko pojazd, choć nie jest jakiś najładniejszy, są lepsze. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś misji typu jedź, kurde, sek po Cargo Boba paruwo i se go wydostań, nie? Bo no nie wiem, kurde, nie będzie kontentu. Tylko pokażę, że Mikołaj od Rockstar mi dał coś. Gdzie mnie wylosował? Gdzie jest mój motor? Czemu on do mnie nie dzwoni?
So.
Jaka jest lokacja? Okej, tam nie powinno być Cargo Boba. Chyba. Po prostu tam jedźmy. Jak mam być szczery, to wolałbym chyba jakiś swój pojazd niż motor, bo jeszcze mi będą strzelać. A ja wolę coś bezpieczniejszego. Weźmy Kurumę. Dawno tym nie jeździłem w sumie.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot.
Kuruma opancerzona.
I'll hook you up.
By the way, mam domek naprzeciwko, nie?
I'll get there as soon as I can.
Jak tutaj patrzę. Więc no trochę zlamiłem. By the way, jeszcze wczoraj mi ukradli tą Mazdę w sumie, którą jechałem i dzisiaj musiałem odbierać za dwieście pięćdziesiąt dolków. Nawet na poprzednim <laughs> odcinku to zrobiłem, ale jakby wam to powiedzieć, niezbyt jestem zainteresowany, żeby tamten odcinek wrzucać po tym failu oraz rage'u.
Więc yy, no uznajmy, że to jest tylko śpiewka, nie? Nasza. Okej, więc tutaj nie ma bomb, więc jest mniej broni. Więc rewolwer był teoretycznie na czwartym miejscu, a ja go skipuję jak debil. <clears throat> Okej, dawno nie jechałem Kurumą, szkoda, że nie ma jakichś emblematów, nie? Nie chodzi mi o drużynowe, tam sojusznicze, czy jak to się to nazywa, klanowe. Tylko że po prostu jakieś, wiecie, wzór, jakiś anime wóz, <laughs> czy coś. Roboksiężniczka. Dawno tym nie jeździłem, a to było chyba moje pierwsze takie porządniejsze samochód, co kupiłem sobie na multiplayerze w grze G T A pięć na PlayStation trzy. Ponieważ było fajne do misji i w sumie po tych napadach się robiło, a w sumie było potrzebne, pomocnie w ogóle. Tam za bardzo się nie klepało z graczami na tej konsoli, tylko bardziej samochodami się jeździło, jak już to rozjeżdżało wrogów. Bo wiecie, na padzie to się tam też trochę inaczej gra niż na kompie. <clears throat> Choć były spoceńcy, co też walili jakieś A W P, no scope, kurde. Ale to, to tam chyba cheaterzy byli, bo... Tak. W sumie ja też umiem tam na padzie, nie mówię, że na padzie się nie da strzelać. Bo to umiem strzelać na padzie, ale po prostu wiecie, nie? Na kompie mi się wydaje, że więcej jest takich ludzi, co se jedzie, nawala się z innymi i tak dalej, jakieś opresory, jakieś gówna. A na joysticku bardziej się <laughs> przejeżdżało ludzi i tak dalej. O to chodzi bardziej. O dostarczony pojazd. Okej. Okay. Zobaczmy, czy oni mi w ogóle coś odjęli. Nie wydaje mi się. Okej, tam ktoś uciekł, by the way. Okej, ten mnie trafił. Gdzie on jest? Kurde, no. Dobra, w dupie z typem. Po prostu wsiadam. O ja. Ładne koła. Chyba mi się. Dostarcz do magazynu. Mam nadzieję, że mi się uda. Ale fajne auto w sumie. To jest takie pod Lamborghini chyba, nie? Robione. Mogę się mylić, możecie poprawić, jak wiecie. <clears throat> No i co? No i kurde, w sumie fajnie wygląda z tymi kołami. Tylko jest to misja taka, że mnie gang po prostu jakiś nawala, więc nie jest to jakaś misja trudna w sumie. Po prostu jedziesz sobie do celu, nie musisz przed nikim uciekać, żeby ten...
Choć wiecie, trochę oni obiją nasz pojazd i no troszkę kosztów będzie, ale poziom trudności nie jest wyimaginowany, czy jak to można nazwać, nie znam takiego słowa nawet, ale chcę być mądry. I ten, no i co? I tyle, no. Tam expa chyba za ucieczkę, a nie, za miły stosunek chyba, nie? Do graczy to jest to trzy tysiące plus exp. Mi się wydaje, nie wiem, nie widziałem, żeby coś na czacie pisał. By the way, oni ode mnie chyba, nie wiem, uciekli? Może dostałem trzy tysiące za to, że uciekłem od nich. Jakby tak było, to by było śmieszne, bo w sumie mam dwa tysiące do naprawy i dostałem trzy koła, więc jest na proficie na tysiaka, nie? Jeszcze w auto w sumie. No, to jednak nie uciekam chyba przed nimi. Dobra, to jestem jednak osiemset na plusie. Więc tak się jak dobrze. Fajnie mi się prowadzi tym pojazdem, wam powiem szczerze. Fajne autko. Zobaczę sobie w biurze w sumie. Kurde tego. Jakie auta są teraz na przecenie i ranga w ekipie wzrosła. sześćdziesiąt osiem, fajnie. Okej, okay. dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Mogę sobie K F C kupić. Dobra, ale tak. Podróże, transport. Weźmy Benisa, zobaczmy. Penisa. Asortyment. Jakiś chyba nowych aut nie ma w sumie. Banshee jest. Sultanik, Giga Coxiur, Elegy jest, ale mam to już. A nawet kosztuje zero, więc to odebrał. Hmm, dobra, nie ma tutaj nic. Zasady. Kup pojazdy do ulepszenia. To minus. Albo takie. Na dwa miliony to tak jakoś wam powiem średnio. Albo warsztat można kupić. Dobra, ale Legendary według to zero. Weźmy sobie tak, odpalmy. I szukajmy sobie jakiś przecen. Nie obiecuję, że coś kupię, ale chociaż ten. To jest fajne, w sumie spoko wygląda, ten też. Emerus zawsze na propsie wygląda fajnie. To jest auto, które już mamy, jest jedno z szybszych. Tyrant. Wygląda fajnie, nawet lepiej niż to, ale nie powinien być na przecenie w sumie. Rotti Visiona. Tą dupę ma taką dziwną. T dwadzieścia, no klasyk, Furię mamy. Zyrys nie podoba mi się. Ten samochód jest ładny. O. Wagner zawsze fajnie wygląda. To już mamy autko. No nie wiem, chyba jakieś z nowych kupię po prostu. Teraz w sumie rozczulam się trochę nad tą B M W, która jest nowa. Oraz w sumie nad tymi Porszakami albo Audi, nie? Bo wygląda fajnie. Okej, asystentka.
Okay, that's on the books at your warehouse. You've got to use the SecuroServ terminal at the office if you want to go after another one.
Weźmy, zobaczmy, czy już nie ma tego bana. Powinno go nie być już, nie? I będzie mieć półtora milionka.
Będzie fajnie. Fajny pieniądz. To fajnie wygląda Sultan. Sultanik zawsze u mnie na propsie. Dobra, dawać to. To jest szybkie i se spierdzielimy jak coś.
We know what we've got to do.
Jakby ktoś nas gonił.
You know who makes good license plates?
Lakierowanie obojętnie.
Prison inmates.
Koła. Kurwa ma. Czemu nie mogę sobie... Nie wiem, ta gra dziwna jest, nie? Czemu nie mogę sobie zatwierdzić po tym, jak po prostu zmienię kolor tych kół? Bo tamte koła były fajne. Ja musiałem zmienić na coś innego. Okej, muzyczka groźna.
Okay, after what we put into the...
W ogóle teraz przyjąłem telefon od tej asystentki, kurde, escape, y, ten, enterem na obok nonpada, nie? W ogóle ktoś to używa, takie coś. Czekajcie, nonpad to się w ogóle tak nazywa też? <laughs> W sumie plus jeden. Są dwa pytania, brak odpowiedzi. Okej, tam mamy helkę po lewej, więc nie chcę się z helikopterem strzelać. W ogóle nie chcę się z nikim strzelać, to jest ten... <clears throat> Na szczęście jeszcze mnie nikt nie zabił, jak tak sobie jeździłem sobie. Tylko jak już to mnie zabijali, jak miałem pojazd, którego nie sprzedawałem. To jest jakiś samolot, by the way. No, ale fajna muza. Na autostradę musi się wjebać. W ogóle śmieszna jest ta gra pod tym względem, że co niektóre wysokie pojazdy mają na przykład wartość sześćset tysięcy, uznajmy, i sprzedajemy je za sto ka, co nie? A na przykład takie auto jak tuto jest warte dwa miliony siedemset i też sprzedajemy je za sto ka, nie? <clears throat> To jest... Jakby nie mogli chociaż dziesięć procent czy coś, nie? Jakieś dwieście siedemdziesiąt tysięcy, no to to już by było fajny pieniądz na zarobku. A tak to nie. Tak to możesz sobie gówno zrobić. Takie sto tysięcy by the way. <clears throat> No będziemy mieć blisko miliona pięciuset tysięcy, więc w sumie spoko zarobek. Weźmy sobie jakieś auto. Kurde, wykręcę. Dobra, fajne ma hamulce. I kurde, jest szybkie. <laughs> Nie no, fajne to auto, wam powiem. Naprawdę, jedno z chyba z lepszych aut, takich najszybszych i najdroższych, którym jeździłem. Bo naprawdę jakieś, nie wiem, Deveste czy coś, <clears throat> czy nawet to, co ja mam, jakieś nie jeździ się nim, wiecie, najszybciej, najlepiej i w ogóle. A tutaj, kurde, jestem pod szokiem. A propos najszybszego auta, to w sumie możemy jedno ze swoich najszybszych wziąć. Tylko kurde, nie mam pojęcia, jak ono się nazywa. Nie wiem, czy mam F P S-y niskie, ale w sumie nie, nie czuję tych lagów, więc to jest jeden plus.
You need something, huh? One of your rides? Let me know.
Okej, Italii R S X to jest.
It's on the way.
This is huge. We got a sale. Great job out there.
Okej, świetna robota. No i świetnie. Weźmy jeszcze jedno autko sobie, sprowadźmy do naszego garażu.
Już mamy autko. I po prostu będzie kończyć. Mam nadzieję, że to będzie kolejna wysoka, bo w sumie nie wiem, ciągle mi te wysokie lecą, dropią i tak dalej. W sumie
Outsource your problems. Call Merryweather today.
okay, nie ma żadnych problemów, więc nie muszę. Okej, to jest moje najszybsze autko, ale też opowiadałem w odcinku chyba dwa odcinki temu z G T A, gdzie pokazywałem po prostu swój garaż cały. I no to o tym mówiłem. Ale wam powiem, że Furią mi się jakoś chyba... Yy, w sensie, czekajcie, Furią czy D dziesięć? Układ T D dziesięć chyba to było. Który mi się najlepiej jeździ. I no serio, nie? Ta Itali jest szybka, jest fajna. Ten fajnie też fikołka walnął. Ale nie jest to najszybsze auto. W sensie jest najszybsze z moich chyba, ale nie jest to takie auto, którym mi się najlepiej jeździ. Pod względem właśnie hamowania, skręcania, tej przyczepności. No jest spoko przyczepny w sumie, ale właśnie, nie, nie wolę takie auta, które jak właśnie przytrzymasz dosyć mocno klawisz, to on tak o, tak jak teraz, ten drift tak wchodzi, nie? Choć on jest dosyć bardziej przyczepny. Sobie tego tureczkę, może coś się wrzuci z tego materiału. Na tego, nie na YouTube'a, tylko na Funny Moments. W sensie też na YouTube'a, ale na Funny Moments, a nie na odcinek, o to chodzi. Jak na przykład walę w typa czołówę, no i git będzie. No to jest takie przyczepne, nie? Tak wiecie, przytrzymuję ten guzik, on tak mało co się chce właśnie na boki lecieć. Ja właśnie lubię takie, co przytrzymasz mocno, to tak na bok wschodzi, żeby lepiej na przykład zakręt lecieć, albo driftem, albo coś. On tu źle zrobił, bo jechał przez środek. Dobra. Jest już więcej graczy na sesji. No nie, tylko dwóch więcej i nie każdy ma... I mniej osób mają tego. W jakiejś nazywa, organizacji? Wiecie, w Securo Self albo Self, Self, jak to się nazywa, albo w klubie motocyklowym, o to mi chodziło. Okej. W ogóle mogę wam pokazać moje stroje jeszcze przed tym, bo wy mnie nie widzieliście. Słuchajcie, to było styl. Nie, wygląd postaci, nie mogę tutaj... X kurwa D? Czemu nie mogę zmienić? Dobra, w następnym odcinku na początku wam pokażę. Więc subujcie, lajkujcie, komentujcie, żebyście nie przegapili. <laughs> Albo za dwa odcinki, o. Bo na następnym odcinku to nie wiem, czy czasu nie zrobię tego specjała takiego swojego. By the way, po propos specjałów to trzysta pięćdziesiąty film wrzuciłem wczoraj chyba, albo przedwczoraj to był. Więc kurde, no, jest się czym chwalić, trochę już tych filmów jest. A pracuję na YouTubie ponad rok.
Our fearless leader.
W sensie pracuję, no to jest też dobrze powiedziane, ponieważ praca moja to nie jest Bo nie sprawia mi zarobków, ale sprawia mi radość, bo mogę się podzielić z kimś, może komuś się to spodoba, moje materiały treści, może komuś dzień poprawia, jak się drę, czy coś, no wiecie, jest trochę czynników. Okay, udaję się na drogę pięćset sześćdziesiąt i jest to tutaj, więc jest to trochę jazdy. Wam powiem, że trochę masno jest, jeśli chodzi o to, bo trochę kilometrów nam sobie nabija, nie? Takie jeżdżenie. To mi we W T to jest około dziesięć kilometrów i boję się, że ktoś mnie jeszcze zdetonuje, więc to jest trochę sady. Okay, tu jest znak stop, ale to jest G T A. Stopów się nie trzymamy. W ogóle taki challenge był, ale też chyba opowiadałem w poprzednim odcinku, że jest taki challenge, to można sobie ogarnąć, czyli jedź po prostu normalnie dobrze z, wiecie, normalnie po prostu, chodzi mi jak, wiecie, człowiek, nie? Istota ludzka, że po prostu jeździmy ze przepisami. Nie wiem, jak to powiedzieć, ze przepisami. Wiecie, prowadziłem dobrze ruch drogowy, przestrzegamy zasad i o to chodzi, nie? Ale wiecie, zasady się łamie, każdy o tym wie. Choć wiecie, w real life lepiej się przestrzegać, żeby nie było problemów, kłopotów, żebyśmy kogoś, nie wiem, nie potrącili, nie zabili. Wtedy to psycha sitting we więzieniu czy coś, to tak nie fajnie, nie? Lepiej tam przestrzegać, ale w grze komputerowej można sobie pozwolić na trochę wciśnięcie pedału w podłogę, tak jak to nazywają młodzież, czy coś. <clears throat> I git, dobra. Tu sobie jedziemy naokoło. To jest w ogóle gdzieś biuro. Biuro. O kurde. No i tak się robi stunty, ludzie. Okej, co to jest? Haks czy co? Opuszcza grę, nie wiem. Dziwne to, bo napisał coś, nie wiem nawet w jakim języku. To wyszedł. Okay, tam będzie jakaś klepa chyba. To za niego głowę. Za jego głowę przyznaje się dziewięć tysięcy. Kurde, ile ludzi doszło. Jakiś chłopek jest pierwszym levelem nawet. Nawet dwóch. Okej, z nimi problemów nie będziemy mieć. Tylko szkoda, że ten... Ten się robi jako prezydent. trzysetny level, kurde. Kurde, nie podoba mi się. Tutaj jest klub motocyklowy chyba? Nie wiem, jestem pewien. Jeszcze tu było gdzieś ten. Moja baza podziemna. Coś tam tą broń robi, nie wiem jak to się nazywa. Okay, kojarzę tą lokację. Okay, najgorzej jest to, że policja będzie.
Nowhere to go.
Okej, więc tak. Abdecario. Kurwa jo, co ja robię? Nie wiem, czy to w ogóle działa, Lester. Mam nadzieję, że zadziała to. Bo naprawdę nie chce mi się.
How can I be of service? <laughs> Can't handle the heat, my friend?
Dobrze, działa. Więc w poprzednim, przed odcinkiem wczoraj mogłem sobie to samo zrobić za sześć stówek, albo nawet no, za...
Okay, leave it with creepy Uncle Lester.
Nie wiem się wysłać. Albo nawet za cztery stówki mogłem sobie usunąć pościg u Lestera, a nie, że się goniłem dziesięć minut z nimi i później tak się jakiś typ mnie z zasranym opresorem zabił z bazuki, rakietnicy, w sensie wiecie co chodzi. I przez to straciłem pojazd, który również był wysoki, nie? Więc trochę sady. Mam nadzieję, że teraz mnie nikt nie będzie wysadzał, bo w sumie wydałem sześć stówek. To niby nie jest dużą kwotą, patrząc na standardy G T A, ale wiecie, jakby to był R D R dwa, to bym pewnie płakał. Propos R D R dwa, R D R dwa, <laughs> propos R D R dwójki, chciałbym ją zakupić, ale jakby była w przystępnej cenie. Nie wiem, czy dobrze wysłowiłem się. Bo z, z rozmową ze mną to jest taki problem, że nie umiem mówić po polsku, bo jestem z Kolumbii. Nie no, żartuję z tym, ale po prostu jakiś, nie wiem, taki jestem. Okej, jeśli chodzi o opresorka, no to widzę go na radarze za mną. Więc super, naprawdę, super się bawię, nie? On pewnie zaraz zawraca, mnie zaraz zdetonuje. Więc fajnie się grało, już mi się podoba takie granie. Naprawdę polecam takie granie każdemu. Kto ma G T A i ma całą psychę, no to zapraszam tutaj na lobby, bo kurde opresorki sobie jadą, lecą, walą ci po mordzie bazuką. Nie wiem, moim zdaniem opresor to jest rzecz, którą powinni ludzie wypierdolić z tej gry. Tak samo jak na przykład w Dead by Daylight niewidzialnego albo tego, tą kobietę, co rzuca tasakami, ten króliczek. Albo w, w LoLu ten item, co się gra na Yasuo, ten czerwony, co daje milion lifestyle'u, tarczy i w ogóle. Te rzeczy powinny, powinny nie istnieć, nie? Moim zdaniem. Więc tak samo jak w G T A Oppressor, ale na szczęście udaje nam się zdobyć tego questa, mając trzy tysiące w plecy. Dobra, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć!